Cześć, witaj na moim kanale. Dzisiejszy odcinek skupi się na nowym Open Guide to Kanban. Co musisz wiedzieć? Przewodnik został stworzony i opublikowany przez społeczność praktyków i opublikowany jako otwarte źródło. To znaczy, że jest dostępne dla każdego. Nie tylko w formie takiej, że jest bezpłatne, bo jest, nie jest komercyjnym dokumentem, ale też dlatego, że możesz zgłosić swój feedback. Wszystkie pomysły, zmiany, idee, jeżeli uważasz, że coś jest błędne, napisz to na GitHubie. Odnośnik do tego pojawi się na stronie Open Guide to Kanban. Zatem zgłoś, po prostu zgłoś. I wszystkie pomysły są otwarte i są widoczne w sposób bardzo transparentny. Dokument nie jest frameworkiem, żadnym nowym frameworkiem, co oczywiście zostało poruszone przez społeczność. Takie dyskusje się toczyły na LinkedIn, nawet pod moim postem, że kolejny guide, kolejny framework do Kanbanu. Nie. Nie. Nie jest frameworkiem, nie zawiera certyfikacji, jest adaptacją. Adaptacją dokładnie Kanban Guide'a, który jest obok na tej samej stronie tak naprawdę dostępny, który jest minimalistyczny, ten guide oficjalny, króciutki, bardzo krótki i fantastycznie, bo takie ramy są potrzebne. To jest adaptacja, która poszerza kontekst tłumaczenia, poszerza ilość metryk, miar, o czym zaraz powiem. Więc jest adaptacją. Nasz Open Guide to Kanban jest takim kompasem, drogowskazem, kierunkiem i pokazuje, czym Kanban jest w swojej istocie. Tak dokładniej, bardziej głębiej sięga do tego niż minimalistyczne guidy, które istnieją. I nie przynależy do konkretnej szkoły czy komercyjnego podejścia. I to jest też bardzo kluczowe moim zdaniem, bo został rozwinięty przez praktyków z różnych społeczności. On miał łączyć, ale chyba podzielił, takie mam teraz wrażenie. No ale zobaczymy, jak się to potoczy, ale o tym też zaraz. Dlaczego to jest ważne? Bo czasem pojęcie Kanban zaczęło być używane bardzo szeroko i nie zawsze precyzyjnie też. Mamy tablicę, zwykła tablica i uważamy, tak, to jest Kanban, tak, to jest Kanban system. No nie, nie, nie każda tablica jest Kanbanem. I przewodnik próbuje, to jest ważne słowo, próbuje przywrócić klarowność i spójność tego języka, żeby ułatwić wspólne zrozumienie, wspólne uczenie się również.
Zawiera ledwie 13 stron, więc nie jest rozbudowany. Tak jak Scrum Guide Expansion Pack, o którym mówiłam w poprzednim odcinku, ten nie jest taki rozpakowany, rozbudowany bardzo. Ma referencje do 25 pozycji w bibliografii, czyli jest bardziej skondensowany, większy koncentrat, tutaj bym powiedziała. Ma dużo propozycji miar i metryk do rozważenia, które nawet dla niektórych praktyków mogą być nowością. Do rozważenia, nie musisz tego wdrażać. Do wdrożenia są obowiązkowe w systemie kanbanowym praktyki i flowmetrics tak zwane, czyli miary przepływu. Natomiast tutaj masz dodatkowy zestaw, o który możesz się pokusić. O, to może być fajne, albo nie, to na razie u mnie nie jest interesujące i to jest okej, i to jest okej. I zawiera różne konwencje, definicje, wyjaśnienia tego. I tam, gdzie był potencjał, w sporej części miejsc znajdziecie i przykłady, i rekomendacje. W niektórych sytuacjach tak są rekomendacje zawarte, więc może być takim fajnym, praktycznego punktu widzenia odniesieniem dla Was. Więc objaśnienia, praktyki, metryki to zawiera. Chociaż dalej jest minimalistyczny, <laughs> bym powiedziała. Więc tak, dalej buduje się narracja wokół trzech kluczowych praktyk, które tworzą system Kanban. I jest to definiowanie, wizualizacja przepływu, aktywne zarządzanie pracą w toku oczywiście i usprawnianie tego przepływu. Dodatkowo, co tu jest też istotne, poza rozwinięciem tych praktyk położony jest nacisk na wartość. Na sporo miar i jeszcze raz i metryk do rozważenia, plus wytłumaczenie, co jest wartością, a co niekoniecznie nią jest. To teraz tak, też zadaję sobie sama, <laughs> ale też i inni zadają mi te pytania, dla kogo jest ten przewodnik. Więc dla każdego, kto pracuje z produktami, usługami czy wiedzą. To jest ważne, ponieważ przewodnik został stworzony dla pracy umysłowej, Kanban dla pracy umysłowej, czyli tak zwane knowledge work. I niezależnie od branży, czy to będzie IT, czy marketing, czy talenty, ludzie, kultura, czy finanse, edukacja, czy jeszcze inne branże, w których mamy do czynienia z pracą umysłową. Więc to jest dla osób, które chcą zrozumieć esencję Kanbanu, która może z guide'ów krótszych nie do końca wynikać. Może tak, może nie, zależy w jakim stopniu jesteście zaawansowani, w jakim stopniu lubicie kondensację albo rozszerzenie, to też zależy od osoby, więc macie wybór. Chcecie wdrożyć go w sposób świadomy i oparty na wartościach i nie tylko wizualizować zadania, ale projektować cały system pracy. W dużej mierze on jest skierowany już do praktyków, którzy potrzebują dalszej inspiracji, żeby poprawić system.
Czy dla osób, które są świeże w temacie? Myślę, że też, chociaż tak jak mówię, intencja była bardziej już do praktyków, dla konsultantów, dla liderów, którzy już pracują z Kanbanem. Aczkolwiek teraz sobie też tak myślę, że osoba, która jest świeża, no dostałaby większy pakiet informacji. Tak jak mówię, macie wybór, możecie zacząć od koncentratu, czyli Kanban Guide'a, albo od Open Guide to Kanban, żeby zobaczyć więcej praktyk. Więc jakby decyzję Wam pozostawiam. Natomiast od momentu publikacji, to już właśnie wspominałam wcześniej na wstępie, Open Guide to Kanban wywołał spore poruszenie, bym powiedziała. Pojawiły się głosy poparcia oczywiście, ale pojawiła się też krytyka. Pojawiły się nieporozumienia, a momentami wręcz hejt <laughs> oczywiście. Dlaczego? Bo ten dokument nie jest kanoniczny w takim sensie, że rzeczywiście komunikacja mogła zrodzić, wzbudzić jakieś pomysły, że to może być kolejny guide i kolejna szkoła Kanbanu, co nie jest oczywiście prawdą, ale rozumiem, że komunikacja mogła nie być najlepsza tutaj. Jakiekolwiek, podkreślam, krytyki, nieporozumienia, które macie, zaproponowane definicje metryk i miar, proszę bardzo, jeszcze raz podkreślam, dołącz do dyskusji, zgłoś na GitHubie. Niech to będzie transparentne, niech community zobaczy, z czym są problemy i możemy to przedyskutować i na pewno będą wkrótce następne aktualizacje tego guide'a. Pamiętajcie, wy go możecie współtworzyć. Dlaczego nie? To właśnie jest open source dokument, właśnie o to nam chodziło. Żeby to było otwarte i dostępne publicznie dla wszystkich. A zatem część osób, która hejtowała, być może poczuła się tym zagrożona. Nie rozumiemy dlaczego, dlatego że jest to, tak jak mówię, niekomercyjne wydarzenie, stworzenie tego guide'a, niekomercyjne wdrożenie. Jest to dla ludzi, żeby było tworzone, współtworzone dalej przez ludzi. Znowu truizm, jak w poprzednim odcinku. No tak, ten język musi być czasami dosadny. Więc inni dostrzegli z kolei w tym szansę na oczyszczenie pojęć Kanbanu i lepszą współpracę być może między praktykami różnych, różnych podejść w ramach Kanbanu. I z mojego punktu widzenia to był bardzo potrzebny krok, bo daje wreszcie wspólny język i punkty odniesienia. A jak mówię, nie podoba Ci się definicja, zaproponuj, zmieńmy i uspójnimy jeszcze bardziej ten język. No i wiadomo, oczywiście, liczę się z tym, że każda zmiana wywołuje emocje i tak jestem tutaj stronnicza, ponieważ brałam udział w tworzeniu tego dokumentu, więc zdecydowanie. Natomiast chciałam wam powiedzieć ze swojej perspektywy, jako osoby współtworzącej, jakie są tego intencje, żebyście wiedzieli u źródła, a nie własne, bez przeczytania dokumentu, oczywiście hipotezy. Więc mogę tutaj już obalić albo potwierdzić część hipotez, które być może macie. Mam nadzieję, że się zainteresujecie dokumentem, bo tak jak przedstawiłam Wam, myślę, że może wnieść wartość. Myślę, że możemy go rozbudować albo skrócić, jeżeli już uważacie, że te 13 stron to jest dużo, za dużo. Zajrzyjcie na tą stronę. Pojawi Wam się strona z aktualną wersją przewodnika, krótkim, konkretnym dokumentem napisanym, mam nadzieję, przystępnym językiem. Jeśli temat Cię interesuje, zostaw komentarz, subskrybuj kanał i daj znać, czy chcesz więcej treści o Kanbanie i przewodniku. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.